Ja pokażę ci odpowiedzi klasy, która twoim zdaniem wie niewiele. Zobaczmy odpowiedzi klasy. Przy szepcie, w szepcie, gdy mówimy szeptem, jak mówimy szeptem?
Gdy mówimy szeptem.
Gdy mówimy szeptem, wszystkie głoski brzmią bezdźwięcznie.
Więc wylatuje.
Więc wylatujesz.
Trzeba było zdać się na mnie.
I będziesz musiał się przyznać. Gdy się mówi szeptem, mamy odpowiedź na tablicy. Łukasz, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Bartek, widzisz, wiedzą. Wiedzą.
Wiedzą, jednak wiedzą.
Jednak wiedzą. I teraz nie szeptem, ale pełnym głosem, pełnym zdaniem do tej kamery, proszę bardzo.
Ja, Bartłomiej Kamiński, przyznaję się, że nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
Dziękuję bardzo za udział w programie.
Dziękuję.
Dziękuję.